Po ponad dwuletniej przerwie w poniedziałkowe popołudnie 4 kwietnia ponownie mogliśmy podziwiać najlepsze drużyny świata, czyli zespoły uczestniczące w rozgrywkach Business Champions League. W obecnej edycji rozgrywek bierze udział 10 zespołów, które zostały podzielone na dwie grupy pięciozespołowe. W poszczególnych grupach rozgrywek obowiązuje system każdy z każdym, a turniej składa się z trzech etapów: fazy kwalifikacyjnej, eliminacji do finałów, a także tej finałowej. DNA turnieju Business Champions League 2022 pozostaje jednak niezmienne. Gwarantujemy mnóstwo emocji, dobrą zabawę, no i przede wszystkim będziemy mogli podziwiać pasjonatów piłki nożnej. Pogoda niestety nie była łaskawa dla uczestników turnieju. Co prawda było słonecznie, ale niestety bardzo wietrznie. Miało to znaczący wpływ na komfort gry. W pierwszym turnieju swoje umiejętności zaprezentowali zawodnicy Purmo, OBI Jastrzębie-Zdrój, SaunyOnline.pl, Kaufland Dystrybucja Gliwice oraz PGE GiEK. Pierwsze spotkanie pomiędzy drużynami PGE a Kaufland Dystrybucja Gliwice zakończyło się bezbramkowym remisem, mimo iż obydwa zespoły miały wiele okazji do zdobycia bramki. W drugim meczu pomiędzy zespołami Purmo oraz OBI Jastrzębie-Zdrój oglądaliśmy tylko jedno trafienie. Była to pierwsza bramka w obecnej edycji rozgrywek, ale nieszczęśliwym autorem tego trafienia był Mateusz Kopiec, który w pechowy sposób strzelił gola, ale do swojej bramki i tym samym zespół Purmo zainkasował 3 punkty. Od mocnego uderzenia swój udział rozpoczęła drużyna SaunyOnline.pl, a mianowicie w pierwszym swoim spotkaniu zwyciężyła PGE GiEK 2-0. Autorami bramek byli Ireneusz Goleniowski oraz Adam Pulchny. Prawdziwą wymianę ciosów oglądaliśmy w kolejnym spotkaniu pomiędzy Kauflandem a drużyną Purmo. Początek spotkania należał do drużyny Purmo, którzy za sprawą Michała Benka objęli dwubramkowe prowadzenie. Drużyna Kauflandu nie zamierzała jednak łatwo oddać tego spotkania i rozpoczęła skuteczny pościg, a mianowicie najpierw bramkę strzelił Jarosław Mizerski, a później Walentin Liakowski i mieliśmy remis 2-2. W tym spotkaniu Michał Bęk rozegrał jednak mecz dnia i strzelając hat-tricka wyprowadził Purmo na prowadzenie. Gdy wydawało się, że spotkanie zakończy się wygraną Purmo, bramkę na wagę remisu zdobył Andrzej Rizniki i mecz zakończył się remisem 3-3. W kolejnym meczu pomiędzy zespołami SaunyOnline.pl a OBI Jastrzębie-Zdrój oglądaliśmy tylko jedną bramkę, a autorem złotego trafienia był Dawid Blazel z drużyny Sauny Online.
Tym samym na półmetku rozgrywek grupy A drużyna SaunyOnline.pl z kompletem punktów objęła prowadzenie w rozgrywkach. W swoim trzecim spotkaniu przebudziła się drużyna PGE, która po zaciętym meczu pokonała Purmo 2-1. Pierwszoplanową postacią spotkania był Szymon Gąszczyk, który dwukrotnie znalazł sposób na pokonanie bramkarza rywali Pawła Wenerskiego. Honorowe trafienie dla zespołu Purmo zdobył Jakub Koch. Kolejny mecz pomiędzy zespołami Kauflandu a OBI Jastrzębie-Zdrój był o tak zwane 6 punktów. Wiadomym było, iż zespół, który ten mecz wygra, będzie się liczył w walce o pierwsze miejsce w tabeli. Lepiej w te spotkanie weszli zawodnicy Kauflandu, którzy za sprawą Andrii Riznika objęli prowadzenie w meczu. OBI Jastrzębie-Zdrój miało optyczną przewagę w tym spotkaniu, ale dobrze poukładana taktycznie drużyna z Gliwic raz po raz wyprowadzała groźne kontrataki, które dwukrotnie skutecznie wykończyła za sprawą trafień Mariusza Pomiećko oraz Andrii Riżnika, który zaliczył drugą bramkę w tym spotkaniu. Prawdziwy festiwal bramek oglądaliśmy w kolejnym pojedynku pomiędzy drużynami SaunyOnline.pl oraz Purmo. Bramkarze obydwu drużyn aż siedmiokrotnie wyciągali piłkę z siatki. Zwycięsko z tej batalii wyszła drużyna Purmo, która pięciokrotnie znalazła sposób na pokonanie bramkarza rywali. Świetny mecz rozegrał duet Jakub Koch-Michał Bęk, który zdobył łącznie 4 bramki. OBI Jastrzębie-Zdrój do spotkania z PGE przystępował z zerową zdobyczą punktową i z nadzieją, że w ostatnim meczu zdobędzie premierowy punkt w obecnych rozgrywkach. Spotkanie rozpoczęło się jednak od trafienia Jarosława Kowalczuka, a drużyna z Jastrzębia musiała gonić wynik. Sztuka ta się udała, a honor drużyny z Jastrzębia uratowała bramka Mateusza Wiącka. Mimo wielu dogodnych sytuacji w tym meczu spotkanie zakończyło się podziałem punktów. W ostatnim spotkaniu w tej grupie pomiędzy drużynami Kauflandu a SaunyOnline.pl mieliśmy mecz o pierwsze miejsce w grupie. Po ciężkim boju po golach Ireneusza oraz Sylwestra Goleniowskiego 3 punkty zawędrowały do ekipy SaunyOnline.pl, która skutecznie broniła dostępu do swojej bramki i ostatecznie zwyciężyła 2-0.
Nie graliśmy długo na boisku normalnym, bardziej gdzieś halowo, no i myślę, że to poprawimy, będą lepsze wyniki. Początkowy mecz był takim przypadkiem troszeczkę, że tam ta bramka jakaś samobójcza wpadła. Drugi mecz był wyrównany, no i trzeci mecz też był już wyrównany, także myślę, że na spokojnie, myślę, że wszystkie były takie dobre.
No tak pierwszy raz takie ogranie sprzed paru lat. Nie graliśmy nic, bo nie było ludzi do grania. No a teraz coś tam kopiemy znowu. Próbujemy przynajmniej. Jest trzech nowych chłopaków, którzy po prostu się na które przyjęli w ostatnim czasie. No i coś tam gramy.
Przyjeżdżaliśmy tutaj z jasnym celem, chcieliśmy się bawić piłką, zagrać dobre zawody. Myślę, że udało nam się to zrealizować w 80%.
Cały zespół pracował na nasz wynik, natomiast wielkie wyróżnienia należą się dwóm chłopakom z Ukrainy, naszym kolegom z pracy, którzy pomimo tego, co dzieje się za granicami kraju, przyjechali tutaj i potrafili choć na chwilę zapomnieć o tych ciężkich czasach, które dotyczą ich przede wszystkim dużo bardziej niż nas samych. Dlatego wielkie brawa dla nich się należą.
No, w pierwszym meczu było troszeczkę ciężko, no, za bardzo nie wykorzystaliśmy sytuacji. No a w tym ostatnim no, już graliśmy tak, jak mieliśmy grać, no i udało się. No ale jestem zadowolony z tych punktów zdobytych w dzisiejszym dniu. W tym pierwszym turnieju no, chciałbym zacząć od bramki, no zobaczymy, może do pola pójdę, do ataku, no ale na razie zdrowie ważniejsze.
Rozgrzewkowy turniej, także 3 zwycięstwa, jedna porażka, 3 razy 0 z tyłu, Team Spirit, wszystko w porządku. Chciałbym wyróżnić bramkarza, który nie dojechał dzisiaj do nas, Błażeja, z powodu gorączki, bo na pewno z nim wygralibyśmy 4, a nie 3 mecze. No i brata z powodu tej kontuzji, dla którego tutaj gramy.
Tak prezentuje się tabela po zakończeniu rozgrywek w grupie A. Grupę wygrywa SaunyOnline.pl z 9 punktami, na drugim miejscu Purmo 7 punktów, trzeci Kaufland Gliwice 5 punktów, PGE GiEK 5 punktów, a OBI Jastrzębie-Zdrój z 1 punktem.